Autorka nagrania jechała z synami na trening. W pobliżu znajdują się dwie szkoły i szpital.
Jeździmy tam codziennie na treningi z synami. Nigdy nikogo nie zgłosiłam, ale tam mi młodszego wystraszył i mnie, i to było tak durne i niepotrzebne, że nie zostawię tak tego. Choć coś czuję, że skończy się na niczym.
Po kilku miesiącach kobieta otrzymała telefon z policji w Toruniu z informacją, że pod adresem wskazanym w dokumentach pojazdu nikogo nie ma, a właściciel jest obcokrajowcem. Policja ma rok na odnalezienie sprawcy, później wykroczenie ulegnie przedawnieniu. Autostradowa obwodnica Wrocławia. Pojazdy stoją w korku. W momencie, gdy autor nagrania rusza, pasem awaryjnym obok z dużą prędkością przejeżdża Opel. Tablice pojazdu były doskonale widoczne, mimo to policja po kilku miesiącach odpisała, że taki pojazd nie istnieje. Z pisma wynika, że żaden urząd w Polsce nie wydał tablic o takich numerach.